Sweet 16, sweet 16.
Hej Ola, stoimy teraz na działce Ani i kręcimy dla Ciebie życzenia. A więc wszystkiego najlepszego z okazji 16 urodzin.
Chciałybyśmy Ci życzyć, żebyś miała wreszcie te twoje długie paznokcie dzięki stosowaniu tej kuracji wspaniałej codziennie w szkole.
Tak.
Żebyś się częściej z nami spotykała i nie miała tyle treningów męczących, żebyś wygrywała wszystkie zawody. Co dalej, Chicken?
Gęstych włosów, Ola.
<laughs> No, to dobra.
<laughs> GTA mnie skopie. Gęstych włosów, nie wiem, dużo grabii, dużo szczęścia z mamą.
Żebyś szczęścia z mamą? Żebyś grała w tego Lola i miała 30 level, potem Challengera, wszystko. Szczęścia z waflem. No, do tego. I to chyba tylko na tyle nas stać, mimo że...
Żebyś przeszła GTA. O.
O, żebyś przeszła GTA, te wszystkie misje takie ciekawe.
Żebyś zaczęła grać w Minecrafta znowu.
O, z nami na serwerze, bo przecież mamy serwer, ale na nim nie gramy. No i to by było chyba na tyle. Ale ogólnie wszystkiego najlepszego.
Ogólnie to jest wstęp do naszego filmiku.
No, to jest wstęp, bo będzie cały film bardzo fajny.
Będą wszyscy i będzie taka duża fajna niespodzianka. No wszystkiego najlepszego, kochamy, papa.
No, kochamy cię.
Dobra, to Ola, wszystkiego najlepszego, dużo butów, fajnego domu w Simsach, szczęścia z waflem, no i to tyle.
Kochamy cię.
Gęste włosy jeszcze. No i to starczy.
Mamy dla ciebie jeszcze prezent niespodziankę.
Którą Chicken ci da.
To chyba Chicken o nim mówił. Razem z Anią dla ciebie zatańczymy.
O nie!
Pom, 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 pom.
Rym, pym, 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 pym.
Siemano, Aspen Team pozdrawia, Olek Krawczyk i życzę wszystkiego najlepszego.
Siemano, dobra, i składamy jeszcze raz życzenia dla Oli Krawczyk.
Ja się specjalnie dla ciebie odjebałem w koszulę.
Będziemy, pozdrawiamy ją serdecznie i Aspen Team też, piąteczka.
No.
Olcia, podstawowo życzę Ci dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, dużo radości, Sweet 16 oczywiście. Życzę Ci także, aby ten rok nie był tylko otworem na Twoją dojrzałość, ale żebyś zrozumiała bycie dojrzałym. No kurwa, dziecka nie zrób, Olka, <laughs> dziecka nie zrób. Wszystkiego najlepszego, wafcio!
Cześć Ola, wszystkiego <laughs> najlepszego. Wszystkiego najlepszego, dużo seksu, jak najmniej dzieci i mam mało Ksawerego i w ogóle spełnienia marzeń i 100 lat. I cześć!
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, czego sobie życzysz i co sobotę mele oczywiście.
Wszystkiego najlepszego ze wszystkiego i co tam chcesz, dobrego zdrowia, szczęścia i najlepszego. No.
Piotrek?
Życzę. To wytnij, się wytnij. Życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyś miała jak najlepszych kolegów. Życzę.
Ola, jesteś pod 16 już. Z okazji urodzin wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, chłopaka już masz, wytrwałości w związku.
Klaudia powiedziałaś wszystkie życzenia.
Mów. Kończ!
Wszystkiego najlepszego z okazji 16 Dużo Nike'ów.
I dużo prezentów. Nike'ów i dobrych facetów.
No, dobra.
I the end.
Nie no, wszystkiego najlepszego ogólnie. Nie wiesz, to było ona ma chłopaka? Ma chłopaka. No, szczęście z chłopakiem ile? Jak ma chłopak na imię? Z waflem. Kurwa, jebiesz tą lampą po oczach, ja pierdolę, nie? No, najlepszego 100 lat w ogóle, nie? Buziaki, na melo idziemy kiedy.
Ola, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dziękuję.
Ola, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Piątki, piątki, jeszcze raz piątki. Tyle ode mnie.
Miłości. Możemy jakąś książkę zaproponować na przykład.
Na święta.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego i żeby ci się zawsze wszystkie marzenia spełniały.
Aleksandra, I won't give you car, I won't give you money, I won't give you expensive clothes, but I surely can give you a smile. Wszystkiego naj, naj, naj. Happy Sweet 16.
Tak. 100 lat Ola, wszystkiego, co sobie zachcesz, zajebistego życia i dużo medali. Fizjo. Krzycz 100 lat.
Krzycz 100 lat! Krzycz 100 lat!
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, radości, fajnego chłopaka, którego już chyba masz. Nie wiem, no i czego sobie życzysz.
I krzycz 100 lat.
To wszystkiego najlepszego, Olu, w dniu twoich 16 urodzin. Składam Ci dużo, dużo zdrówka, dobrych wyników, dobrej szkoły w przyszłości, wszystkiego, czego sobie życzysz, spełnienia marzeń, wszystkiego dobrego. A, i bardzo bym taką jedną prośbę miała do Ciebie, żebyś buciki zmieniała. Nie na obcasach po szkole. Pa! Dziękuję.
Ola, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, czego sobie tam tylko zapragniesz i mogłabyś mi w końcu oddać to GTA.
Wszystkiego najlepszego, Ola.
Wszystkiego najlepszego, Ania.
Ale to jest Ola!
Wszystkiego najlepszego, prawda? I pan Wycisznik też życzy wszystkiego najlepszego. Pan, ale jeszcze raz pan tu pożyczy, no.
Ale to miało...
Śmiało!
Śmiało, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, szczęścia z waflem, żeby na melanżach nie było za grubo i czego sobie tam życzysz.
Wszystkiego najlepszego, Ola.
Tylko tyle?
No i dużo zdrowia, szczęścia, dobrych ocen.
No i wszystkiego najlepszego.
Kochana Olu, wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń.
Wszystkiego najlepszego.
Jezu, nie zmieniaj się, bo jesteś zajebista.
Sweet 16.
Czego Ola, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i tyle.
Tak.
Happy birthday!
Najlepszego, Ola, i czego sobie życzysz i wszystkiego i wszystkiego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo dzieci z waflem.
To Olu, wszystkiego najlepszego z okazji twoich 16 urodzin.
Zdrowia i wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Pieniędzy, fajnego chłopaka, którego już masz.
I dobrych ocen. I żebyś wygrywała jak najwięcej zawodów.
Ola, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i dużo seksu z Rafałkiem.
Kochana Olu, masz już teraz 16 lat, jesteś hot 16, gratuluję ci. Masz wspaniałego chłopaka, czyli więcej ci nie trzeba nic do szczęścia. Żebyś ciągle była taka wesoła, miała to poczucie humoru, które masz teraz. I w ogóle wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ola. Happy birthday to you.
Sweet 16.
Droga Olu, wszystkiego najlepszego składa Ci Twój ukochany WF-ista. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Moja droga Olusiu, ponieważ kończysz lat 16, życzę Ci samych pięknych i radosnych chwil w życiu. Bądź taka, jaką jesteś, czyli cudowna.
Zatem, droga Olu, w dniu Twoich 16 urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego co najlepsze, wszystkiego co sobie zażyczysz i oddaj mi proszę Cię moje kable wreszcie.
Oleńko, z okazji Twoich urodzin i zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, dużo miłości, rodzinnego ciepła, samych wspaniałych chwil. Bądź zawsze taka serdeczna i uśmiechnięta, jaka jesteś na lekcjach języka polskiego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, czego sobie życzysz, Olu.
XD.
Ale tłukło, no cały czas tłukło, no. No tak tłukło, że no tłukło, tak, że no tłukło jak pierdolę, tak tłukło, że... Happy birthday.
To naprawdę wszystko na co się stać?
Tak. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Wszystkiego najlepszego.